W półlitrówce po czystej na fortepianie i nie podlewa ich kurczę nikt.
Maskę załóż.
Stwierdziłaś kurczę mnie. Pistolet sobie kupię, Ale nie zastrzelę się.
Co ty robisz? Co ty robisz? Siemano. Co tam?
Kurde, mam cię głęboko w dupie. Chryzantem, wszyscy razem chryzantemy złociste.
No nie wytrzymam.
Pół litrówce po czystej
Co tam?
na fortepianie.
Czekaj!
Nie podlewaj ich kurde nikt.
Dobra, chodź, dobra, dobra, bo się nie da z nim, nie da się gadać, bo oni drą. No! Czemu? No i lecisz.
Ach.
No.
Weź mnie jebnij.
Ała.
Dobra, wszystkie, wszystkie podnosi i zapraszam. Kurwa.
Dobra, robimy ten koncert,
Kiedy rum zaszumi w głowie, chciałbyś
Czekaj, czekaj,
Czekaj, czekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Znasz tutaj twarzy?
Dobra, dawaj, gramy, kurwa.
Ja jestem gotowy. Jak jeszcze koń Rafał będzie gotowy, to możemy lecieć.
No ja jestem gotowy.
Dobra, dawaj.
Dobra. Ej, widać, mi, widać moją gitarkę, czy mi się coś zacięło,
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, zacięło ci się, zacięło ci się.
kurwa, w oczach? Poczekajcie chwilę.
Dobra, możemy lecieć.
Załóż maskę, Bartek.
A nie to.
A.
Czekajcie chwilę, bo kurwa gitary ten no.
Tak, bo nie mogę się zdradzać.
O, jest.
Ja nie mam gitary, mam maczetę. Będę śp- Będę śpiewał na maczecie.
Dobra, dawaj, lecisz albo.
W głowie cały świat nabiera
Treści wtedy chętniej słyszy człowiek morskich opowieści.
Dobra, będę twerkował.
Hej, a kolejkę dalej, hej, a kielichów nieśmy to zrobi doskonale morskim opowieściom. Kto chce, ten nie, ten nie, niechaj słucha, kto nie chce, niech nie słucha, jak balsam są dla ucha morskie opowieści. Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gębem, cierpi kraj na niedostatek morskich opowieści. Bywał raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Był na Lwowie młodszy majtek, czort coś tam bestia taka, że sam kręcił coś czymś tam i to bez rozwaka. Jak hotelem raz płynęło, żagle zerła wodna ludzka, patrzy w koje i przewiało taką babę, babkę z Pucka. Niech drżą gitary struny, niech wiatr grzywa żywie silnie, gdy płyniemy pod banderą morskich opowieści. Od później płynęły Rudy Jack, kiedy mówił, robił bardzo głupie miny, albo skakał też do wody i gonił rekiny. Hej, ha, kolejkę.
Pogubiłem się chyba cztery razy.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Tego doszło, nie wiem.
Miłość o sobie dała znać.
Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty.
Czekaj, bo nie, nie czekaj, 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 kurwa, bo nie mam dalej akordu.
Przez twe dupsko, twe dupsko, a nie.
Twe oczy, twe oczy zielone, oszalałem.
Czy zielone oszalałem. Da, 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 gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.
Cześć.
A ja serce miłości spragnione i oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Zakochać się można. A.
Nie pamiętam, co było sobie tutaj dalej. Alberto jest... Nie powiem co.
Dobre.
P, P, P. O.
O,
To, to se pograł.
O.
<laughs> o, no i wrócił.
Pograł. O, już jest.
A wrócił.
E, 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 trochę się
Alberto jest P,
Git, też jest to zrobił Alt F cztery.
pojebało.
Ostatnio kupiłem sobie nowe pedały do roweru.
<clears throat> Kurwa, <clears throat> jakie tu piosenki jeszcze są?
Zamontowałem.
Elo mordeczki, można się dołączyć?
Je. Jasne, jasne,
Yeah.
Pewnie, stary.
zapraszamy, zapraszamy.
Grupowe śpiewanie.
Jasne.
Kurwa mać.
Tylko chwila, muszę jedną rzecz tutaj sprawdzić.
Zobaczcie, jakąś fajną. Wołanie wytu.
Andrzej Wierci Pięta to ja, zapamiętajcie to imię.
Gwiazda w górze śni. Wsadzę ci chuja w dupę, ty w mi.
Czekaj.
Dobra, nieważne.
O.
Ej, zróbcie mu hip-hopową łapę.
Noc, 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 niebie pełne gwiazd, ciemności nie się.
A.
Kurwa, nie wiem jak to leci.
Nie no, dawaj coś, co wszyscy znają i może mogą wszyscy śpiewać.
Kurwa, to daj, dawajcie pomysł jakiś.
Chłopaki, pomysł.
Ściernisko.
Ściernisko?
Żeby to było Dobra, chwila.
Dobra, chwila.
Powiedzcie, kiedy będziecie gotowi zaczynać.
Ściernisko. Yy.
Na raz, dwa, trzy zacznijcie.
Pozdro mordy, dzięki za koncert.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan.
Pole, łyse pole, ale mam już plan.
Pomalutku, bez pośpiechu.
Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzałem cudo, będzie cały świat.
Cześć.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
Jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
A tam gdzie to kreto,
A tam gdzie to
a tam gdzie to
Czekajcie chwilę.
kretowisko.
kretowisko będzie stał mój bar.
Czekajcie chwilę, bo jakieś kurwa darmo, te płatne mam oczy.
Pole, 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 ale mam już plan.
Łyse Mam już plan.
Mam już plan.
Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam.
Zrobię sam.
Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat.
Parę lat.
Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat.
Ale będzie cały świat.
Na razie jest ciężko, ale
Jest
Ale San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bank.
będzie
Bank.
Listę.
Tu na razie jest ściernisko, ale Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bank. Tu trzeba to cztery razy, ale więcej mi się nie chce. Do roboty mam smykałkę, grzyby mam jak w coś tam.
Kurwa. To pracę odstaw. Kurwa, to jest to. Niby to pracę odstaw, zapały papieroska, nie, nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca.
Papieroska, nie ma Będzie zachód słońca.
I Kalifornia. Kocham to jak się dużo i jest cholernie sucho, wszyscy muszą zero pić. To jest, y, no, no, no.
No ale żeś zepsuł, nie?
Jechać samochodem. Y, Pierdol nawigację, bracie, przecież świetnie znam już drogę.
Jaki debil.
Ej, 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 Energoli pełen karton, ja przez miasto sto sześćdziesiąt.
Miasto sto sześćdziesiąt.
Ej, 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 chuj mandaty ich nie płacę, zdjęcie przyjdą mi za miesiąc.
Płacę zdjęcie mi za miesiąc.
Za zagłady rasę, szyberdychu czuję, jadę albo Kalifornia.
Nieźle.
Dobra, wyjebałem.
Szyber, w szyberdychu. To wygrało.
Jezu.
Zrobiło. Dobra, co, y, kurwa.
Wszystkie datki zbieram ja, potem, ale ja jestem jego księgowym.